Cześć kochani, witajcie na kanale Wiśniewscy zdrapują. Mamy dzisiaj 13 lutego i premierę zdrapki neonowe 13. Radek jak to Radek pojechał rano po zdrapki. Miał kupić kilka sztuk, kupił całą paczkę. Dzisiaj zdrapiemy sobie od numeru 1 do numeru 25, a na jutrzejszy odcinek weźmiemy sobie drugą część. Jak sama nazwa mówi, będziemy poszukiwali symbolu 13 pod warstwą ścieralną, ale jeszcze lepsze jest to, że nie można wygrać stówki. Progi są 5, 10, 15, 20, 50, 70, 300, 6000 i 200 tysięcy złotych. Także liczymy jak na najwyższe wygrane. Może trafimy na tą lepszą paczkę, jak to mówią. No to co? Zaczynamy. Jak to w ogóle wygląda? Ale wysokie cyfry. Mamy tak, zaczynamy. 41, 37, 14, 29, 38, 40, 18, 30, 12 oraz 39. Była to zdrapka z numerem pierwszym. Czas na dwójkę. I oczywiście zdrapka była przegrana. Mamy 35, 23, 27, 14, 11, 32, 16, 26, 19 oraz 44. Ciekawe, czy te zdrapki to jak zwykle będzie masa pustaków, czy może będą perełki. Tutaj mamy 34, 39, 32, 36, 18, 37, 16, 25, 23 i 12. Trzecia zdrapka pusta. Czas na czwóreczkę. 34, 35, 22, 39, 14, 18, 32, 38, 36 i 25.
Czwarta zdrapka pusta. Numer 5. 16, 43, 32, 33, 12. Mamy pierwszą wygraną. Zdrapka z numerem 5. Kolejna trzynastka. 31, 30 i 23. I tutaj mamy 15 i 5. Wygrane dwie dyszki. Szóstka. 19, 11, 32, 24, 14, 43, 21, 23, 36, 41. Numer 7. 26, 23, 42, 27, 38, 36, 35, 14, 25, 21. Pusto. Numer 8. 30, 40, 21, 23, 12. Trzynastkę mamy. 26, 37, 38, 27. Kryje się tutaj 5 zł. Zobaczymy, ile będzie wygranych do zdrapki z numerem 10. 43, 35, 34, 30, 45, 31, 18, 42, 24, 27. Numer 10. Zaczynamy od 17, 19, 12, 29, 42, 11, 43, 28 i 44. 10 zdrapek mamy pierwszych zdrapanych. Dopiero padły dwie wygrane. Także możecie sobie zobaczyć, jak dużo pustaków będzie i ile szczęścia trzeba mieć, żeby coś wydrapać. Zdrapka numer 11 i mamy trzynastkę. 41, kolejną trzynastkę. 39, 16, 40, 42 i 38 i trzynastka trzecia. Tutaj mamy 5 złotych, 5 i 5. Wygrane 15.
Numer 12 teraz. Zaczynamy od trzynastki. 33, 43, 38, 41, 28, 12, 27, 39 i 29. A pod tą trzynastką mamy 5 złotych. Numer 13. Czy będzie w nim trzynastka? Mamy 35, 31, 12, 24, 21, 26, 19, 33, 25, 37. Numer 14. Mamy 32, 38, 26, 19, 42, 23, 41, 35, 43 oraz 36. Czas na numer 15. Z 31 mamy trzynastkę. 37, 29, 42. Następna trzynastka. Kolejna trzynastka. Kolejna trzynastka. 33 i następna trzynastka. Chyba trafiliśmy na tą lepszą paczkę. Mamy tak, 10, 20, 30, 40, 50. 5 dyszek wpadło w zdrapce numer 15. Kolejna szesnastkę. Jest 30, 34, 27, 39, 43, 35, 22, 24, 21 i 41. Numer 17. 45, 28, 22, 40, 42, 14, 16, 29, 33 i 21. Czas na numer 18. Zaczynamy od 42, 12, 31, 35, 45, 37, 26, 29, 16 i 39.
Numer 19. 14, 12, 22, 26, 45, 28, 23, 39, 34 i 17. Numer 20. Zostało nam ostatnich 5 zdrapek. Mamy 32, 27, 37, 35, 23, 19, 11, 43, 18 oraz 44. Numer 21, 23, 42, 40, 33, 35, 21, 14, 36, 13 i 45, a pod tą trzynastką mamy piątkę. Czas na zdrapkę z numerem 22. Zaczynamy od 43, 39, 37, 12, 45, 27, 35, 26, 34 oraz 42. Ostatnie trzy zdrapki. Numer 23. Mamy 40, 12, 42, 16, 36, 24, 30, 34, 22 i 13. Pod trzynastką piątka. Numer 24. Mamy 27, 18, 32, 16, 25, 38, 11, 42, 33 i 44. I ostatnia. Mamy 23, 40, 27, 13, 30, 31, 34, 11, 42 i 16. Jest to zdrapka z numerem 25, a mamy tu 5 zł. Myślałam, że tu są kontrolne, a nie, mamy. Tutaj, czasami jest tutaj, albo kontrolne, gdzie jeszcze będziemy mogli znaleźć. Już tu Wam pokazuję. Albo tutaj po tej stronie.
Ale tak, tą zdrapkę mamy również wygraną. Zrobimy sobie podsumowanie. Na tym odcinku mieliśmy 25 zdrapek, z czego 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zdrapek wygranych. Myślę, że dobry wynik. Wygrały 25, 8, 11, 12, 15, 21, 23 i 25. Na połowę paczki wydaliśmy 125 zł. A mamy tutaj tak 20, 25, 30, 40, 45, 45, dobrze mówiłam, 45, 45 i 50, mamy 95, 100, 110 zł. Wynik naprawdę dobry. Oby druga paczka była równie dobra i przyniosła nam podobną wygraną, to wtedy będziemy naprawdę się bardzo, bardzo cieszyć. I już dzisiaj zapraszamy Was na jutrzejszą drugą część. Życzymy Wam wspaniałych premier, dużych wygranych i widzimy się jutro. Życzymy Wam miłego dnia. Pa!